Wczoraj w budynku Trybunału Konstytucyjnego stała się rzecz bezprecedensowa. Zostało wydane orzeczenie o tym, że przesłanka dopuszczająca legalną aborcję z przyczyn embriopatologicznych jest sprzeczna z konstytucją. Szanowni Państwo, jako prawniczka mam poważne wątpliwości co do tego orzeczenia. Dla mnie to orzeczenie nie jest wyrokiem z jednego powodu głównego. W składzie orzekającym brały udział osoby, które nie są sędziami Trybunału Konstytucyjnego, które zostały wybrane na już obsadzone stanowiska sędziowskie, w związku z czym sędziami być nie mogą. Dlatego też to orzeczenie jest obarczone poważną wadą prawną, która w normalnej sytuacji powodowałaby nieważność tego postępowania. Ale to orzeczenie również z innej przyczyny nie powinno zapaść. Takie kwestie powinny być rozstrzygane w parlamencie. Jeżeli posłowie PiS mieli odwagę w ogóle zacząć temat zaostrzenia ustawy aborcyjnej, to trzeba było iść do parlamentu, przeprowadzić to przez Sejm i przez Senat. Jednak tej odwagi Jarosław Kaczyński nie miał i próbował to zrobić, chciał to zrobić i zrobił rękami swojego odkrycia towarzyskiego i kulinarnego, czyli pani Julii Przyłębskiej, która wykonuje każde jego polecenie. Każde. Ale kobiety mówią dość. Kobiety się nie poddadzą. Kobiety w Polsce, jak pokazały, potrafią nawet w czasie pandemii wyjść na ulicę. Kobiety będą protestowały i kobiety wreszcie spowodują, że ten rząd również odejdzie w niepamięć. Dlatego, że ten wyrok to jeszcze jedna kwestia. Ten wyrok został wydany właśnie teraz po to, aby przykryć kryzys, jaki nadciąga. Kryzys, jaki mamy. Kryzys w służbie zdrowia, ponieważ PiS w ogóle sobie nie radzi z pandemią. Jest chaos w służbie zdrowia. Z wszystkimi projektami ustawodawczymi PiS idzie od ściany do ściany. Nosimy maseczki, nie nosimy maseczek. Dajemy dzieci do szkoły, wycofujemy dzieci ze szkoły. Tak naprawdę nie wiedzą, co robić. Następny kryzys to kryzys właśnie w oświacie i kryzys w finansach publicznych. Słyszeliśmy, że deficyt może być i 500 milionów złotych. I w tej sytuacji jeszcze na Warszawę zbierali się rolnicy, którzy są niezadowoleni z ustawy, którą również zafundowało im Prawo i Sprawiedliwość, aby załatwiać swoje interesiki polityczne w łonie tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. Bo ta ustawa Piątka dla zwierząt nie była po to, żeby ulżyć doli zwierząt. Była tylko po to, żeby się policzyć i żeby załatwić swoje interesy polityczne. Ale teraz być może Kościół, który jest bardzo mocno usatysfakcjonowany, episkopat, ksiądz Rydzyk powstrzymają rolników i oni już nie przyjdą tutaj protestować.
Szanowni Państwo, w taki sposób nie można rządzić. Widać, że PiS totalnie nie radzi sobie z rządzeniem. Wczoraj została uchwalona kolejna ustawa antykowidowa. W przyszłym tygodniu przejdzie przez Senat, pewno wróci do Sejmu, bo jak zwykle nie pracowano nad nią ani kilka tygodni, ani kilka miesięcy, a na to był czas, no ale wtedy trzeba było zastanawiać się nad wyborami, nad zmianą w rządzie, tylko pracowano nad nią 2 dni, półtora dnia, tylko dlatego, że opozycja prosiła o więcej czasu. W Senacie ta ustawa również będzie procedowana, ale my musimy patrzeć na to, co tym wczorajszym orzeczeniem PiS chce przykryć. Chce przykryć właśnie to, że nie radzi sobie, nie radzi sobie z rządzeniem państwem. I ja, proszę państwa, mówię jedno. Ten rząd pogonią kobiety, bo PiS wydał wojnę kobietom. Dobrze, kobiety tę wojnę wygrają i PiSu nie będzie. Dziękuję bardzo.